Witamy bardzo serdecznie w kolejnym Warto Obejrzeć TV, programie, w którym recenzujemy i polecamy Państwu filmy, które są warte obejrzenia. W dzisiejszym programie nie będziemy polecać filmów, które są dostępne w telewizji, bądź też filmów, które są dostępne w naszych zbiorach bibliotecznych. Tym razem zrecenzujemy filmy, które miały premierę na 60. Krakowskim Festiwalu Filmowym. W wyniku pandemii wiele festiwali filmowych zostało odwołanych, aczkolwiek organizatorzy Krakowskiego Festiwalu Filmowego postanowili po raz pierwszy przeprowadzić festiwal w formie online, czyli widzowie mogli zobaczyć filmy, nie wychodząc z domu. Efekt tego był dość piorunujący, ponieważ filmy na tegorocznym festiwalu oglądało aż 40 tysięcy osób. Festiwal ma zasięg międzynarodowy, a w jego trakcie są oceniane filmy w czterech kategoriach konkursowych: dokumentalnej, krótkometrażowej, muzycznych dokumentów Doc Film Music oraz polskiej. Festiwal odbył się w dniach od 31 maja do 7 czerwca i można było zobaczyć na nim aż 172 filmy. Z racji na mnogość tytułów konkursowych i pozakonkursowych postanowiliśmy przedstawić Państwu część filmów nagrodzonych i część filmów, które naszym subiektywnym zdaniem zrobiły dobre wrażenie. To zaczynajmy.
Dusza człowiek. Krótkometrażowy film, który niemal w sekundę zmusza mnie do większej uwagi. Nie muzyką czy obrazem, a historią. Historią dosłownie z naszego podwórka. Bo oto główny bohater przedstawia się słowami: Urodziłem się w Wałbrzychu. Joza mieszka w Jerozolimie i oprowadza po niej turystów. Jest pogodny, zna kilka języków. Takich ludzi chce się mieć w swoim otoczeniu. Ale jak ten człowiek trafił z powojennego Wałbrzycha do Jerozolimy? Jego biografia to pasmo rozczarowań i braku akceptacji u innych i siebie samego. Jako młody chłopiec prowadzony ciekawością na obrzęd poświęcenia pokarmów w kościele, zostaje wyproszony przez księdza za bycie Żydem. Czy jest w tym coś złego? Nie. Ale od tej pory nie jest już akceptowany wśród swoich rówieśników, bywa wyśmiewany. Przeprowadza się z rodziną do Izraela. Tam zostaje odrzucony przez żydowskie dzieci z powodu braku obrzezania.
Jak niejeden młody człowiek, czy z przeszłości, czy współczesności, odrzucony sięga po narkotyki. Trafia do więzienia. Dopiero tam, po rozmowie z jednym ze strażników, zmienia swoje życie. Zaczyna się akceptować. Przejmująca historia wyjątkowo pogodnego człowieka, okraszona jego ciepłym uśmiechem, który nie znika nawet wówczas, gdy opowiada o swej smutnej młodości. Autorowi udaje się uchwycić w postaci tego człowieka coś niezwykłego. Z jego oczu bije pewna dojrzałość i mądrość, nie dyktowana wiekiem i nie narzucająca się innym. To opowieść o przewodniku, z którym po wycieczce siadłabym chętnie w kawiarni i posłuchała innych opowieści.
Złote guziki to dokument o rosyjskiej szkole kadetów. Film rozpoczyna się od marszu, który już będzie towarzyszył i determinował życie przyszłych żołnierzy. Forma filmu może przypomnieć polskiemu widzowi Gadające głowy Krzysztofa Kieślowskiego z 1980 roku. Kadeci opowiadają o sobie. Z ich słów wyłania się obraz zwykłych chłopców, lecz tuż za rogiem w ich ustach odnajdujemy też słowa przełożonych. Słowa, które szeregują ich światopogląd i opowiadają o militarnej potędze Rosji. Pomimo że słowa te brzmią niczym archaizm, który kontrastuje na tle telefonów komórkowych używanych przez chłopców, to wszystko uświadamia nam, jak niewiele się zmieniło. Ostatecznie chłopcy staną się złotymi guzikami w wojskowej marynarce. Widma Rosji minionych lat.
Alicja i Żabka. Są w naszym kraju tematy trudne, budzące kontrowersje, bez względu na poglądy czy wyznanie. Do takich tematów należy ciąża u młodych dziewcząt, które za wcześnie zaczęły współżycie oraz idąca za nimi myśl o aborcji. Film Olgi Bołądź to surrealistyczny obraz skierowany nie tylko do młodego człowieka, ale do każdego z nas, przedstawiający historię młodej Alicji, która przez króliczą norę wpada do niezbyt ciekawego świata, stanowiącego następstwo jej działań. Tytułowa Alicja zachodzi w ciążę. Żabką jest jej nienarodzone dziecko. Reżyserka nie opowiada się po żadnej ze stron. Pokazuje nam jedynie nachalność obu ideologicznych obozów. Widzimy w filmie nachalność i natarczywość zarówno obrońców życia poczętego, jak i zwolenników aborcji. A w tym wszystkim ona, młoda dziewczyna i jej matka, pozostawione same sobie. Film ukazuje nam brutalną prawdę o tym, co tak naprawdę ważne jest dla obu stron.
Nie obrona dziecka czy dziewczyny, ale postawienie na swojej racji i zwycięstwo nad drugim. W tym całym galimatiasie zapomniano o człowieku i jego problemie. Alicja jest osaczona przez domorosłych doradców, narzucających jej swoją wolę. To film o nagłym dorastaniu, od którego już nie można uciec, i o dziewczynie, która stara się radzić sobie z nim na swój sposób, podążając za białym królikiem, wprost do króliczej nory, gdzie odpowiedzi na jej pytania stają się bardziej rzeczywiste. Film został wyróżniony za kreację aktorską Julii Kuski, która zagrała również w filmie Ostatnie dni lata.
Problem. Każdy zajmuje się swoim życiem. Każdy zajmuje się swoimi sprawami. Co jeśli na drodze natkniemy się na problem? Problemem filmu staje się nieprzytomny mężczyzna. Dlaczego leży? Kim jest? Jak reagują na niego przechodnie? Czy otrzyma od nich pomoc? Dlaczego mają zajmować się czyimś problemem, kiedy mają swoje? Jest to niepokojący obraz, który w tych 15 minutach ukazuje tak mało, a zarazem tak dużo. Reżyser w jednym ujęciu zestawia ludzki egoizm na pierwszym planie, przeplatając go z pędem życia postronnych bohaterów, którzy chcą tylko przetrwać w tym świecie. Z filmu pozostaje nam, że nawet pomimo wydarzeń, które są tragedią jednego człowieka, świat nadal pozostaje taki sam, a życie toczy się dalej.
Większość. Sonia to administratorka angielskiego osiedla dla seniorów. Codziennie zmaga się z ich problemami. Pomaga, doradza, zwraca uwagę. Zna i stara się traktować mieszkańców z wyrozumiałością i szacunkiem, mimo ich wyraźnej niechęci do imigrantów. Ponadto Sonia też jest imigrantką z Polski. Nie każdy chce przed nią otworzyć drzwi i nieraz wpływają na nią skargi. Ten krótki film ukazuje nam zamknięte i hermetyczne społeczeństwo, w którym nie ma miejsca na racjonalność czy życzliwość wobec obcych. I choć dotyczy on konkretnej społeczności w filmie, zdaje się uderzać w rzeczywisty stan Europy i niechęci niektórych krajów i ludzi do imigrantów. Podobnie jak u seniorów przedstawionych w filmie, tak i u współczesnego społeczeństwa tworzona jest bariera zbudowana z utartych przekonań i strachu przed czymś nowym, obcym i nieznanym. Film doskonale oddaje uczucie zagubienia osoby próbującej bezskutecznie pogodzić oba światy.
Białe oko.
Gdyby ktoś ukradł nam rower, a my po pewnym odstępie czasu odnaleźlibyśmy go, jak powinniśmy postąpić? W takiej sytuacji znajduje się bohater filmu. Początkowo chce załatwić sprawę przez policję. Jednak służby mundurowe oferują mu tylko administracyjną procedurę. Kiedy bierze sprawy w swoje ręce, wywiązuje się prawdziwy dramat. Społeczny obraz na tle Izraela. O ile na początku kibicujemy bohaterowi, żeby odzyskał upragniony rower, o tyle później zmagamy się z dylematem moralnym. Czy sprawiedliwość da satysfakcję? Dzięki temu, że film jest kręcony jednym ujęciem, czujemy dynamizm tej sytuacji, która z każdą chwilą coraz bardziej się zapętla. Otrzymujemy dławiący dyskomfort decyzji i ciążących za nimi skutków.
Czarna owca. Czarna owca to krótki film roku. Mimo iż nakręcony w 2018, to przerażająco aktualny. Historia Corneliusa Walkera może łudząco przypominać historię wielu młodych Afroamerykanów z ostatnich wydarzeń z Los Angeles. Oto bowiem w jego rodzinnym mieście ginie jego afroamerykański rówieśnik. Przerażeni rodzice postanawiają wyprowadzić się z wielkiego Londynu do małej miejscowości. Ku rozpaczy Corneliusa małomiasteczkowi sąsiedzi nie tolerują jego obecności. Choć wielu dorosłych milczy, młody chłopak czuje na swoich plecach ich wzrok. W szkole nie jest lepiej. Szybko staje się ofiarą, nad którą znęcają się koledzy i koleżanki. Chłopak nie chce pokazać swojej słabości, ze strachu przed odrzuceniem w domu. Nie widzi dla siebie innej drogi, jak porzucenie swojego ja i przyjęcie sposobu bycia szkolnych chuliganów. Wszystko po to, by przetrwać. Smutna opowieść o cichym przyzwoleniu na znęcanie się nad innym czy słabszym i na udawaniu braku problemu, czy zrzucaniu na młodego człowieka odpowiedzialności za swoje życie. Gdzie bowiem jest granica, gdy młodość może decydować za siebie i gdzie zaczynają za nią decydować inni? Jak moja babcia stała się krzesłem. Prosta animacja, która od początku budzi melancholię. Bolesna historia przemijania uchwycona w obrazie. Starsza pani mieszkająca z kotem, który jest w rzeczywistości gospodynią i opiekunką, oraz rodzina, która odwiedza babcię tylko na święta i nie widzi, jak przemija. Nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego nagle stała się intruzem i budzi niechęć u gosposi.
Animacja ukazuje nam proces odchodzenia. Starsza pani traci słuch, potem wzrok. Zanikają jej wszystkie zmysły, aż w końcu staje się krzesłem. Wymowna przenośnia pokazująca nam dosłownie niechlubną prawdę, czym czasem dla niektórych stają się dorośli u kresu swego życia. Przestają być postrzegani jak ludzie, a zaczynają stawać się przedmiotami.
On nie może żyć bez kosmosu. Animacja opowiadająca historię matki i jej dziecka, które przyszło na świat w skafandrze kosmonauty. Chłopiec marzy, by zostać kosmonautą. Matka nie chce do tego dopuścić. To opowieść przede wszystkim o dojrzewaniu. Dojrzewaniu do decyzji, które mają wpływ na nasze życie. O namacalności animacji stanowią nie tylko piękne i płynne wizualizacje. Na szczególną pochwałę zasługuje oprawa dźwiękowa. Każdy najmniejszy dźwięk jest tutaj wystarczająco podkreślony. Każdy szelest, pisk i szum. Reżyserem jest Konstantin Bronzit, który został uhonorowany Srebrnym Smokiem, zaś jego animacja zdobyła główną nagrodę – Złotego Smoka w konkursie filmów krótkometrażowych. Koniec części pierwszej. Jeśli chcą Państwo usłyszeć o pozostałych filmach, które dla Państwa zrecenzowaliśmy, zapraszamy w kolejny czwartek na część drugą. Do usłyszenia.